Cześć grzybofile, witam Was dwudziestego siódmego lipca z okolic miejscowości Lubień, położonej na trasie Kraków-Zakopane. Będziemy sobie dzisiaj penetrowali znów nowy dla mnie las, tym razem przylegający właściwie do samej Zakopianki i z tego powodu dotychczas trochę przeze mnie pomijany, chociaż na mapie wygląda on naprawdę atrakcyjnie, bo jest to naprawdę duży masyw leśny, w miarę oddalony od zabudowań. No tylko właśnie to, ta bliskość Zakopianki troszkę mnie zniechęcała, sprawiała, że obawiałem się, że będzie tam po prostu głośno, że zamiast śpiewu ptaków bardziej będę słyszał samochody pędzące Zakopianką. Ale jako że w konkretny punkt, który sobie wybrałem jako miejsce startu, nie udało mi się dotrzeć z uwagi na przebudowę Zakopianki, no to musiałem jakoś, jakiś plan B opracować. Dlatego też jednak nie jestem aż tak bardzo daleko od zabudowań, za to odda- oddaliłem się od Zakopianki. Więc krótko mówiąc, będę penetrował zupełnie inny fragment lasu niż ten, który pierwotnie zakładałem. Natomiast tutaj postanowiłem przyjechać akurat dziś, ponieważ po pierwsze jest już dosyć późno, bo godzina druga po południu, a po drugie pogoda jest bardzo niepewna. Zapowiadane są burze, co może wydawać Wam się dziwne, ponieważ pewnie widzicie całkiem w miarę bezchmurne, prawie bezchmurne niebo za moimi, moimi plecami. Natomiast chyba po moim oddechu słyszycie, jest naprawdę bardzo duszno. Jest dwadzieścia siedem stopni i tak podskórnie można odczuć, że naprawdę burza wisi w powietrzu. Zresztą deszcz kropił, gdy tutaj dojeżdżałem, ale już przestał. Ale dobrze, może do rzeczy. Pokażę Wam, jak ten las wygląda. Mogłem w sumie pokazać Wam to z większej odległości, bo tutaj jestem już pod samym lasem. Ktoś nadjeżdża. Uff, no tak, tu się da jeszcze podjechać, ale to już no raczej nie moim <laughs> osobowym samochodem. Ostatnio zadarłem podwoziem niestety i było to dosyć kosztowne, więc teraz dmucham na zimne, chociaż dawniej w takie polne dróżki pozwalałem sobie wjeżdżać.
Jeszcze rzut oka, jak to wygląda dookoła. Zobaczcie, tu tylko fragment tego masywu widzimy z bliska. A i tak spójrzcie, jaki on jest duży. Tam się ciągnie hen hen. Gdzieś tam właśnie jest zakopianka. Kawał lasu. W drugą stronę też. Oczywiście całego nie przejdę dziś, ale chociaż mały fragment. Mam nadzieję, że grzybowy. Las zapowiada się całkiem przyjemnie. Z bliska wygląda jeszcze lepiej niż na mapie. Mimo że w oddali możecie dostrzec zakopiankę, to praktycznie jej tutaj nie słychać. Minimalnie, jak się wsłuchamy, ale nie jest źle. Natomiast ja już wchodzę w końcu do lasu zażyć trochę cienia. Wybrałem sobie takie trochę strome podejście, ale chciałem już zboczyć ze ścieżki. Tak to wygląda póki co. Pierwsze grzyby są właściwie niemalże od razu, ale to tylko takie wyjedzone podgrzybki, więc je zostawiam. Parę metrów dalej jest pierwszy, najwyraźniej prawdziwek. Spójrzcie. No nie najgorzej się to zapowiada. Chociaż też wyjedzony i podeschnięty. Też go zostawimy. No ale jest. Całkiem niezły początek. Jak na chwilę po wejściu do lasu. Choć na razie to jest tak męczące. Marsz tutaj pod górę, że nie wiem, czy jest sens filmować, gdy jestem taki zasapany. Ale faktycznie może tu być całkiem grzybowo. Może to nie być wcale złe miejsce. Tak, widać chyba po mnie, po mojej spoconej twarzy, jaką cenę trzeba ponieść, żeby tutaj <laughs> dotrzeć. Przynajmniej w ten fragment lasu, który sobie ubzdurałem, że jest wart odwiedzenia. Ale naprawdę warto, bo w promieniu mojego wzroku jest naprawdę sporo gatunków grzybów, w tym jadalnych. Tam są na przykład borowiki, najwyraźniej usiatkowane. Nie wiem, czy już je widzicie, ale może po kolei, zanim do nich dojdziemy. Bo tutaj mamy gatunek, który wam chciałem pokazać na moim filmie z okolic Sitarki, na moim niedawnym filmie, przedostatnim bodajże. Natomiast tam, jak może już pamiętacie, pojawił się problem z dźwiękiem w nagraniu, więc akurat te sceny nie weszły do filmu. Dosyć poważnie się też obawiam tego, bo wiem, że to jest możliwe, bo to już kiedyś nastąpiło na co najmniej jednym z moich nagrań, że jakaś niewidoczna kropelka deszczu spadnie na mikrofon. Ciężko się tam było dogrzebać. Tu jest owocnik akurat wyrwany z podłoża. To jest gatunek, o którego pokazanie prosiła mnie jedna z moich widzek w komentarzu pod jednym z moich filmów. Zobaczcie, tutaj mamy mleczko białe.
Nawet jeszcze nie zdążyłem go skaleczyć, tego owocnika, ale wyciekło po wcześniejszej ranie. I tu możemy też zobaczyć, o, jak szybko się pojawia białe mleczko. Natomiast owocnik wygląda tak, że mamy taki właśnie brązowawy, brązowawo-pomarańczowy trzon i taki też kapelusz, który zaraz Wam pokażę. Tak wygląda kapelusz widziany od góry. Ciemniejszy na środku, jaśniejszy na brzegach. Tutaj mamy mniejszy owocnik. Jest to mleczaj smaczny. Z nazwy jest on smaczny, natomiast jak już też owej mojej widzce w komentarzu odpowiedziałem, akurat dla mnie nie jest to zbyt smaczny gatunek. Na równi bym go stawiał właśnie z mleczajem świerkowym, z mleczajem jodłowym, czyli z takimi udawanymi rydzami, bo również tak jak tamte dwa gatunki ma on taką goryczkę, taką cierpkość, która mnie od niego odrzuca, więc ja tego gatunku nie zbieram. Natomiast w tego typu właśnie podgórskich lasach jest on w miarę częsty. Chociaż chyba wam go pokazuję po raz pierwszy. Tu jest inny owocnik tego samego gatunku, o trochę ciemniejszym kapeluszu, młodziutki. Kawałek dalej mamy takie zmęczone żywotem swym kurki w troszkę dziwnym kształcie. Tutaj mamy malutkiego borowika, prawdopodobnie usiatkowanego. Tak, na pewno usiatkowanego. Chociaż buków jest tutaj mało, dominują tutaj drzewa iglaste, ale buki też są. Tu na przykład jest buk dosyć blisko, parę metrów zaledwie. Więc widzicie, jest borowik, a kawałek dalej są większe. Spójrzcie, tutaj pierwszy, również borowik usiatkowany jest odnotowany. <laughs> Trochę szerzej go omówiłem na moim poprzednim filmie, więc tutaj nie będziemy się może nad nim też rozwodzili. No to od razu będę brał te grzyby i idziemy dalej. I chodźcie, bo tam, tam jest jeszcze większy owocnik. A dopiero wszedłem do lasu, jakby nie było. A nawet dwa, spójrzcie. Trzy, cztery, przepraszam. No bardzo miła niespodzianka. Do, duża dosyć szansa jest, że one będą robaczywe. Ale, ale może nie wszystkie, może nie całkiem. Tutaj, tutaj. No i ten najpiękniejszy. I tam czwarty. Ten jest największy póki co.
No dobrze, dobrze, największy, ale wcale nie najpiękniejszy. Bo spójrzcie na tego jegomościa. Tak od razu go nie wypatrzyłem. I troszkę się kamuflował kolorem, bo nie jest taki... O, tam jest kolejny, ojej. Jaki miły widok, spójrzcie. Nie, bo te mają inny kolor. A tam jest jeszcze kolejny. O, jak wspaniale. Zaczyna się tu naprawdę ciekawie. Ten nie jest jeszcze taki wypłowiały jak tamte starsze, ale piękności. Na pewno będą zaczerwione. No ale będę musiał sprawdzić. Spójrzcie, jaka cudowność. Ten jest taki ciemniutki, bardzo ciemnobrązowy. Piękny. Każdy z nich jest trochę objedzony z zewnątrz. Zaraz będziemy patrzyli, jak to jest w środku. No ale z zewnątrz są cudne. To nawet na gołąbki nie zwracam uwagi w takiej sytuacji, bo kosz mam stosunkowo niewielki dziś ze sobą. No i trzeba będzie się tutaj na spokojnie porozglądać. Widocznie tubylcom się jeszcze za bardzo nie chce albo nie mają takiej potrzeby, bo może jeszcze mają zapasy wspinać w tym roku <laughs> na to wzgórze, żeby sprawdzać, co tu słychać, bo jesteśmy jednak na samym skraju lasu. Naprawdę na skraju, chociaż na ten skraj, owszem, trzeba się najpierw trochę wdrapać. Miałem się już brać do czyszczenia tej dziewiątki, ale jak się tak zacząłem rozglądać, to oczywiście to nie koniec. Teraz, żebym, żebym nie przegapił, gdzie to one sobie jeszcze były. Aha, tutaj. Ale jeszcze, jeszcze, żebym czegoś nie rozdeptał, bo wydaje mi się, że jeszcze jakiegoś widziałem gdzieś. Ojej, widzicie, tak się ładnie kamuflują, że łatwo jest przegapić. Przed chwilą to jakiegoś widziałem, poza oczywiście tym tutaj. Ale dobrze, to zaczynamy od tego. Spójrzcie. Kolejny piękniś. Tutaj się skrył pod opadłą gałęzią. Też bardzo uroczo wygląda. Zabieram go i gdzieś tu jeszcze... Jeszcze tu był jakiś, no co się dzieje? Tak szybko znalazłem i zgubiłem. Był drugi podobnie wyglądający, podobnych rozmiarów. Aha, tutaj chyba. Jest trzeci. Tak, to myślałem o tym. No spójrzcie, ten to się dopiero schował.
To jest mistrz pod kątem chowania się. Wszystko to są borowiki usiatkowane. Będziecie mieli dzisiaj okazję naprawdę dokładnie się im przyjrzeć na, na tym nagraniu. Spójrzcie, jaki skryty. Tu jest jeszcze jeden, którego teraz dopiero zauważyłem. No i tego przed chwilą wam pokazałem. No dobrze, chyba muszę się brać do zbiorów, bo widzę, że ja z tego lasu nie wyjdę, jeżeli każdego, każdy napotkany owocnik będę filmował. No i tutaj jeszcze jeden. Jeszcze lepiej zakamuflowany. Macie tutaj ładny przekrój przez kolor ich kapeluszy w zależności od suchości, od ich wieku też. Po prostu im jest, im są starsze i im pogoda jest bardziej sucha, tym stają się jaśniejsze. A to jest ten sam gatunek. Zobaczcie, jaka może być dysproporcja w kolorze kapelusza. Ale nawet tutaj u tych młodych możecie dostrzec lekkie spękanie skórki kapelusza, która sama w sobie jest taka właśnie zamszowa jakby. A tu nie lada zaskoczenie, bo wcale nie są takie robaczywe. Ten w ogóle nie jest, ten z prawej przynajmniej w trzonie, jakby się mogło zdawać. Jest nadzieja, że nawet coś z tych zbiorów będzie. No naprawdę nie jest najgorzej, jak na gatunek przeważnie tak mocno zaczerwiony. To może być jedno z moich najdziwniejszych grzybobrań, ponieważ ja się naprawdę nastawiałem, że parę godzin połażę sobie po tym lesie, że wejdę w niego dosyć głęboko, żeby oddalić się właśnie od terenów zabudowanych. A tu wychodzi na to, że wypada to zbocze spenetrować możliwie dokładnie miejsce przy miejscu, skoro jest tak obradzające w borowiki usiatkowane. A jednocześnie pogoda jest naprawdę niepewna. Nawet wydaje mi się, że grzmi w oddali. Więc jest możliwe, że <laughs> moje zbiory dzisiejsze się będą i moje grzybobranie będzie się ograniczało do wejścia w ten las, na brzeg, na zbierania trochę borowików, zobaczymy ile, i ewakuacji. To jest no nie do końca w sumie czarny scenariusz, jeżeli zakłada udane zbiory. No ale zobaczymy. Tutaj już się trochę łatwiej szuka. Tu już podłoże jest trochę bardziej przejrzyste. No i zobaczcie, są kolejne borowiki i nawet będzie krasnoborowik ceglastopory po prawej stronie na pewno, a po lewej chyba usiatkowany. Tak, to będzie usiatkowany. Spójrzcie, jak sobie ładnie tutaj koegzystują. Borowik usiatkowany i borowik ceglastopory, a właściwie krasnoborowik ceglastopory od tego roku już z nową nazwą. A kawałek dalej kolejny krasnoborowik ceglastopory.
Trochę większy, choć nieznacznie. A jeszcze kawałek dalej. Patrzcie, jakie piękności. No to są naprawdę fotogeniczne, chyba sami przyznacie. Takie wręcz atlasowe. Ciekawe grzybobranie, naprawdę ciekawe. Tam jeszcze coś widzę, już zostawiłem kosz, tamtych jeszcze nie wyzbierałem. A już szukam dalej. Tutaj jakiś taki starszy owocnik borowika, też usiatkowanego. Jest ułamany, bo ma przeżarty trzon. Natomiast być może nawet nie będzie robaczywy. Nie wygląda na robaczywego, tak na pierwszy rzut oka. Tutaj to faktycznie warto filmować, widzę teren, bo możecie szukać razem ze mną. Spójrzcie tam, widzicie? A tam widzicie? To po kolei. Dobra, zabieramy tego, bo ja zaraz się w tym pogubię. Już nie będę pamiętał, którego gdzie znalazłem. Zabieram jednego i chodźmy po kolejne. Chodźmy tu. Takie grzybobranie to ja lubię. Kolejny borowik usiatkowany. Jak najbardziej, wszystko się zgadza. I tam będzie kolejny. A chyba tu, tu lepiej zobaczycie. Jest. Trochę wyjedzony, ale też coś tutaj z niego jeszcze będzie. Mamy tutaj przy okazji stosunkowo rzadki widok, czyli zaczerwienie krasnoborowika ceglastoporego. Te czerwone punkciki tutaj to są miejsca zaczerwienia. Rzadki widok, bo akurat borowiki ceglastopore przeważnie nie są zaczerwione, czyli mówiąc potocznie robaczywe. No i wygląda to coraz lepiej. Wstyd się przyznać, ale tak naprawdę przez pomyłkę mam ze sobą dzisiaj tylko ten <laughs> mały kosz. Przeważnie kosze wożę w bagażniku samochodu i byłem pewien, że duże kosze tam są, ale jednak gdy tu dojechałem, okazało się, że nie. No ale cóż, ten kosz musi mi wystarczyć dziś. Są też takie maleństwa, łatwe do przeoczenia, też borowiki usiatkowane. Jak i maleństwa krasnoborowika ceglastoporego również. Zabrzmi to jak okrutnie zarozumiałe grymaszenie, ale pół żartem, pół serio powiem wam, że już mnie powoli nudzi to grzybobranie. Bo co to za frajda co chwila trafiać na jakiś owocnik. Spójrzcie sami, jaki piękny. Chyba przestanę naprawdę filmować każdy napotkany owocnik, bo to się i dla was stanie nudne. Nie tylko trochę dla mnie, ale zobaczcie z drugiej strony, jak takie ładne skupisko w tym przypadku krasnoborowika ceglastoporego się trafi. No to owszem, to mogę zrobić wyjątek. Są i kurki.
Póki co, mam nadzieję, że póki co nie za wiele. A właściwie to będzie pieprznik ametystowy, a nie dokładnie pieprznik jadalny. Ale są. Potocznie można by je nazwać nadal kurkami. A od pieprznika jadalnego różnią się takim fioletowawym zabarwieniem, które możecie tutaj dostrzec na kapeluszu. Choć nie wiem, czy na tym tak małym owocniku mój aparat podoła temu wyzwaniu, żeby to jakoś zobrazować. Dziś samemu sobie udowadniam, że czasem warto się kierować intuicją grzybiarską, bo coś mnie tak naprawdę od dłuższego czasu, od ubiegłego roku ciągnęło do tego lasu. No ale cały czas znajdowałem jakieś przeszkody, że może właśnie za blisko zabudowań, za blisko zakopianki. A tu widzicie, pierwsza moja wizyta i taka udana. Póki co, no już będzie udana, nawet jeżeli mm, to już są ostatnie owocniki na mojej drodze, choć wierzę, że nie, ale mimo wszystko już jest udana. Tu mamy kolejne skupisko borowików, krasnoborowików właściwie ceglastoporych. Tutaj jeszcze jeden się skrywa. Bardzo miły widok. Tyle grzybów na tak małym obszarze. Robi się coraz bardziej pochmurno i coraz trudniej coś wypatrzyć, ale da się, jeszcze się da. Spójrzcie, jaki piękny. Oczywiście, kolejny borowik usiatkowany. Takie sprawne grzybobranie. Tam są zresztą kolejne. A i tu jest kolejny. Taki mniejszy. I tu są kolejne. I tam na środku. I tu. A tutaj? A tu ktoś zbierał. Same trzony zostały. I pocięty kapelusz. Ale to ktoś musiał wcześniej zbierać. To raczej nie są super nowe resztki, bo chyba ktoś by zauważył, że tutaj są kolejne owocniki. No naprawdę, tak to mogę zbierać. Spójrzcie sami. Kolejny. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden maluszek tutaj pod liściem.
Bardzo przyjemnie. A tam w oddali już widziałem też ceglastoporę. Zresztą ja jakiś ślepawy chyba jestem, bo mówiłem wam, że tutaj ktoś czyścił grzyby, a nie zauważył owocnika, który rósł tu. Ja już go zerwałem przed chwilą, a ja sam nie zauważyłem tego. A ten jest przecież też przepiękny. No cudo. To jest gość. Zresztą rzut oka trochę niżej. Owocuje kolejnymi owocnikami. Nomen omen. Znów borowik usiatkowany w rzeczy samej. I tutaj również, chociaż ten troszkę taki wyjedzony. A tu jeszcze następny. Zaczyna kropić chyba deszcz. Tak. Jeszcze nie czuję, ale już słyszę. No tego się obawiałem, że dziś chyba tylko deszcz może mi <laughs> przeszkodzić tutaj w zapełnieniu kosza. Choć już niewiele brakuje do owego zapełnienia. Spójrzcie, le... O, o. Słyszeliście to? Tak, te grzmoty są troszkę niepokojące. Więc ja już będę się naprawdę teraz spieszył i mm, przestanę filmować kolejne owocniki znalezione. Wybaczcie, ale no nie ma żartów z burzą, zwłaszcza że ta okolica doświadczyła bardzo mocno ulewnych deszczy nie tak dawno temu, tego lata. No dobra, tego jeszcze muszę sfilmować, bo ten jest absolutnie najpiękniejszy z dzisiejszych. Jest chyba najdorodniejszy z tych wszystkich borowików usiatkowanych. Dobra. Naprawdę muszę się zacząć trochę spieszyć. Pokusa filmowania takich piękności jest zbyt silna. Pocieszam się tylko, że samochód mam naprawdę no mniej chyba niż dziesięć minut bardzo szybkiego <laughs> marszu lub biegu stąd. Jest piętnasta trzydzieści, więc po półtorej godziny zbiorów, piętnasta trzydzieści, czyli półtorej godziny od mojego przyjazdu tutaj, łącznie z dojściem do lasu, z filmowaniem. No i mój kosz wygląda tak. Naprawdę bardzo kolorowo. A to tylko właściwie dwa gatunki, nie licząc tam pojedynczej kurki. We wszystkim w życiu staram się dopatrywać pozytywów, więc nawet w tym, że nie wziąłem dziś dużego kosza ze sobą, chociaż taki miałem plan, żeby go jednak używać dziś. Może to i dobrze, bo tylko by mnie kusiło dalsze szukanie tutaj grzybów i pewnie bym przeciągał to. Nie, ojej, kolejne. <laughs> Do granic rozsądku już bym przeciągał wyjście z lasu. A tak ten mniejszy kosz już mam praktycznie pełny.
Więc faktycznie wypadałoby już ten las opuścić. No ale spójrzcie, co tu się dzieje. Nie mogę ich tutaj tak zostawić. Chociaż zaczyna padać. No nie jest za dobrze, jeśli chodzi o pogodę, delikatnie mówiąc. Słyszycie ten deszcz? Już uciekam, uciekam, ale musiałem wam jeszcze pokazać, że akurat te dwa owocniki to są borowiki szlachetne. Już, a nie usiatkowane. Na razie nie czuję deszczu, ale już chyba go słyszycie. Dobra, uciekam stąd. Nie ma co ryzykować. Kolejna piękność na moim dzisiejszym deszczowym szlaku. Piękny prawdziweczek. Grzmi, kropi, a tu kolejne borowiki. No ludzie, no przecież tak nie można. Tak się nie robi. Spójrzcie tu, spójrzcie tam. No i co ja mam zrobić? Burza to zbliża się, to się oddala. A ja co chwila znajduję grzyby, chociaż już zakładałem, że zaraz i tak muszę opuścić las, ale co z tego? Patrzcie, co się dzieje. Kolejny, w tym przypadku, borowik szlachetny. Prawdziwek jak się patrzy. Piękny, dorodny, chociaż trochę wygryziony. Finalnie tak to wygląda. Naprawdę pełniutki kosz. Na pewno zostawiam tutaj trochę grzybów. Ale rozsądek musi tutaj jednak zwyciężyć. Zwłaszcza, że za chwilę i tak nie miałbym już do czego ich zbierać. Ale mam głęboką nadzieję, że wrócę tutaj w najbliższych dniach, jeżeli tylko pogoda pozwoli. Nie tylko dozbierać to, czego dziś nie wyzbieram, jeśli nikt mnie nie ubiegnie, ale przede wszystkim, czy również po to, żeby nazbierać nowe owocniki, które w międzyczasie może wyrosną. Tak, widzę już kolejne. Ojejku. Dobra, tak czy inaczej muszę się już z wami pożegnać. Bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Ja już pędzę do samochodu. Proszę was tradycyjnie o zasubskrybowanie mojego kanału, kliknięcie w dzwoneczek, zostawienie komentarza i łapki w górę. Trzymajcie się zdrowo, do zobaczenia wkrótce. Cześć!